Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku serii Gra w gry. Dziś zagramy w Stickman vs Craftman. I jest to gra, gdzie kierujemy takim Stickmanem i walczymy z różnymi postaciami z Minecrafta. Przedstawiłem wam tę grę już w poprzednim odcinku, a jest to teraz drugi odcinek z tej właśnie serii, z tej właśnie gry. Także lecimy z poziomem piątym. Czyli tak, kolejne poziomy tej gry, kolejne 5 poziomów tej gry to Nether. No nie. No, jak mnie ten nadmiar reklam tutejszy po prostu wkurza. No dobrze, przynajmniej mamy teraz miecz za tą reklamę. Jak widać, tutaj na początku są pająki. I mamy pewną nową przeszkodę, czyli takie pole laserowe, przez które trzeba szybko przechodzić, kiedy się ono aktywuje. To znaczy właśnie kiedy się aktywuje, to nie można przez nie przechodzić, ale jak będzie wyłączone, to dopiero wtedy, no ładnie, to dopiero wtedy możemy przechodzić bezpiecznie. No dobrze, tu jest pewna nielogiczna rzecz. Ta gra jest dosyć stara, ze wcześniejszych wersji Minecrafta, gdzie w Netherze nie było Endermanów, ale teraz, no ale jakimś cudem i tak są. A to jest dosyć stara wersja, więc nawet nielogiczne. A wiecie co, widzowie, jest jeszcze bardziej nielogiczne? W Endzie są pigmeny. Tak, nie przesłyszeliście się, widzowie. Niestety, ale w Endzie jakimś cudem są pigmeny, które powinny być w Netherze. To ładnie się załatwiłem. Niestety. Trochę tak głupio zginąłem. Mogło być lepiej, no ale i tak jest dobrze. Ponieważ właśnie przeszedłem ten poziom. No dobrze, jesteśmy już w kolejnym poziomie. Widzowie, spójrzcie. Sokołów. Reklama. <clears throat> Nieważne, olejmy tę sprawę. Chodźmy dalej. Niestety znowu są tutaj pająki netherowe, które jakimś cudem są w netherze.
A nie powinno tak być. Nie, no. Okej, tu mamy nowego wroga, czyli takie właśnie duże pająki, które działają jak slimy, bo jak się je zniszczy, to pojawiają się dwa kolejne mniejsze. Okej, chodźmy dalej. Tu już trzeba uważać, bo są takie diamentowe miecze, które się co jakiś czas wysuwają z podłogi i one mogą zniszczyć nawet na hita. Tu są creepery. Okej, wybuchły. Teraz trzeba rozwalić Endermana, łatwiutko. No, tu jest lawa. Okej, przeskoczyłem. Tu jest Huggy Wuggy. Endermanowy. Okej, tu już mamy nowego wroga, który rzuca tymi kulami ogniowymi. No ale tak czy inaczej był łatwy. No dobrze, widzowie, jesteśmy na kolejnym, trzecim poziomie. Jak widać, tu mamy nowego skina, którego możemy wziąć. Ponieważ był darmowy, to wziąłem. A wiadomo, to co darmowe, to się bierze. Właśnie. Okej, pająki już rozwaliliśmy, łatwo. Teraz Enderman, też łatwiutko. Miecza nie weźmiemy, bo jest za reklamę. Więc wolałbym nie tracić pauz, bo jak wiadomo, pauzy oznaczają te opóźnienia dźwięków właśnie. Enderman? Halo? O, dobra. Enderman się zepsuł. Niestety tej monety nie zbiorę, bo jest na reklamie. Więc ominiemy ją. Tu jest malutki parkurek. O, checkpoint. Fajnie. Okej, chodźmy dalej. Zobaczymy, co jest na... Ło, szybko! Dobra. Uniknąłem jakoś tego wybuchu. Okej. I mamy skrzynkę z dużą ilością monet. Nie, co ja zrobiłem? Przeleciałem przez to. No to trochę niedobrze. Uwaga. Pokaż skilla. Bam. Dawać go. O, i rozwalony. Łatwo. Tu jest creeper do wybuchnięcia. Wow, dużo ich. Dużo ich tu się nagromadziło. Ale nawet z taką ilością wrogów radzę sobie bez problemu, jak widać.
Właśnie. O! No dobra, chciałem go jeszcze uderzyć, jak był w górze, ale nie wyszło. O, teraz i bam. Doskonale. I bam. Halo? O. I bam, i bam. No, proszę bardzo. I lecimy do końca poziomu. Okej. No dobrze, widzowie, jak widzicie, muzyka się zmieniła i mam do pokonania tylko jednego wroga. To oznacza tylko jedno, bossa. Oto on. Bossem tutaj, bossem Netheru jest Ghast. No, który jest dosyć łatwy do pokonania. I tu zauważyłem pewną dziwną rzecz. W Minecrafcie Ghast ma bardzo mało życia. O dziwo ma bardzo mało życia. A w Minecraft Dungeons oraz właśnie w Stickman vs Craftman ma, no jest on bossem. To jest trochę nielogiczne, że w jednej grze jest on zwykłym, słabym mobem, zaś w innych grach jest on bossem. Więc to jest trochę dziwne. Ale tak czy inaczej kończymy poziom i kończymy, no, Nether. I odcinek też kończymy. Więc wchodzimy w portal. Także jeśli chodzi o ten odcinek, to już byłoby na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli wam się podobało, oraz subskrypcję na moim kanale. A ja się z wami już na ten czas żegnam. Pa, pa! Chociaż chwila. Okej, muszę sprawdzić, czy teraz przypadkiem nie jest kolejny poziom Netheru, ale nie, jest kolejny poziom Endu, który przejdę, no, w następnym odcinku. A więc ja się już z wami na ten czas żegnam. Pa, pa!